Wszystko wokół nas podlega pewnej modzie. Człowiek podąża za trendami, które zmieniają się jak w kalejdoskopie. Jednego dnia coś jest na czasie, by drugiego przejść do lamusa. Podobna sprawa ma się z gatunkami gier, które kiedyś były na topie, a dziś mało kto o nich pamięta. Najlepszym przykładem są strategie taktyczne Real Time Tactics Game, zwane w skrócie R T T, które niestety zniknęły w czeluściach historii growej, ustępując miejsca ich starszemu i bardziej rozpoznawalnemu bratu R T S-om. Gatunek R T T swój boom miał na przełomie wieków, kiedy na rynek zawitali komandosi. Pierwsza część Commandos pod tytułem Za linią wroga została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku przez Pyro Studios. Tytuł szturmem podbił komputery osobiste, głównie przez swoje innowacyjne podejście do rozgrywki. Gracz musiał bardziej skupiać się na tym, co się dzieje na ekranie i planować z wyprzedzeniem swoje kroki. Znakiem rozpoznawczym serii był system wykrywania przez wrogów oparty na stożkowym polu widzenia, które gracz mógł w dowolnej chwili śledzić. Producenci gier komputerowych nie marnowali ani chwili i na fali komandosów powstały kolejne produkcje. W krótkim czasie gracz mógł wcielić się w Robin Hooda, który rabował bogatych i oddawał biednym. W Polsce tytuł stał się kultowy głównie przez rodzimy dubbing.
Lepiej zrobisz, jeśli mu to oddasz.
Miej litość, mój panie.
Czy gangstera z pięknych czasów prohibicji dzięki produkcji Chicago tysiąc dziewięćset trzydzieści. Jednakże najwięcej szumu wywołała komandosowa odsłona na Dzikim Zachodzie, tytułem nawiązująca do znanego filmu Roberta Rodrigueza, a mianowicie Desperados. Desperados Wanted Dead or Alive trafiło na nasze komputery w dwa tysiące pierwszym roku i w cuglach zdeklasowało komandosów. Obecnie gra ma ocenę niecałe osiemdziesiąt punktów na sto na Metacriticu. Produkcja oferowała to, co najlepsze w Commandos, polane bardzo lepkim sosem Wild West. Były pojedynki w samo południe, meksykańscy bandziorzy roz-, napadający na pociągi, pościgi na koniach, czy, jakże kontrowersyjne dzisiaj, wielkie plantacje bawełny. Niestety od czasu premiery jedynki żadna kolejna odsłona, a były ich dwie, Helldorado i Desperados dwa Cooper's Revenge, nie zdołały zaspokoić potrzeb graczy na ten tytuł. Przełom nastąpił w roku obecnym, gdy do sieci trafiło Desperados trzy. I muszę wam powiedzieć, że warto było czekać te dziewiętnaście lat. Od razu trzeba zacząć od tego, że jeżeli graficznie i stylistycznie Desperados trzy kojarzy wam się z wydanym cztery lata wcześniej Shadow Tactics Blades of the Shogun, To macie stuprocentową rację, gdyż za oba tytuły odpowiada to samo studio Mimimi Games. I prawdopodobnie jest to największa wada produkcji, gdyż producenci nawet nie próbowali się wysilić na jakiekolwiek zmiany. Wzięli sprawdzony i schludny silnik i podmienili tylko tekstury ze starożytnej Japonii na stylistykę Dzikiego Zachodu. Z drugiej jednak strony, czy to na pewno jest wada? Oprawa jest miła dla oka, animacje przyjemne i oddające klimat tego okresu, po co więc zmieniać coś, co jest dobre i spełnia swoją rolę? Ogólnie jest to po prostu kwestia gustu. Jak już jesteśmy przy oprawie, to muszę przyznać, że designerzy odwalili kawał dobrej roboty i mimo że czuć tą całą pseudo-zrzynkę z Shadowa, Desperados trzyma klimat i to mocno. Lokacje, które zwiedzamy, są duże i drobiazgowe. W każdej znajdziemy kilka smaczków, które nadają klimat całości i są przysłowiową truskawką na torcie. Podobnie ma się sprawa z muzyką czy udźwiękowieniem ogólnym. Nie ma się do czego po prostu przyczepić. Na siłę mogę przytoczyć jakieś drobne babole jak przenikające płaszcz Coopera pistolety czy niewielki clipping, ale to są detale, które absolutnie, ale to absolutnie nie mają wpływ na rozgrywkę. I to jest wielki plus. Okej, mówię tyle o grafice, o dźwięku, a co z samą rozgrywką? Czy spełnia ona oczekiwania? Moje jak najbardziej. Desperados trzy to po prostu ulepszone Desperados jeden bez większych udziwnień. Zacznijmy od omówienia naszej westernowej drużyny A. Po raz kolejny mamy zestaw unikalnych postaci, które posiadają między sobą specyficzne synergie w ramach swoich umiejętności, dzięki którym dużo łatwiej jest rozpracować daną mapę. Głównym protagonistą jest tutaj ponownie John Cooper, którego fani znają z poprzednich odsłon serii. Zresztą nie tylko on jest tutaj znajomą twarzą, ale o tym za chwilę. Cooper to oczywiście standardowy awatar rewolwerowca z tamtych czasów. Posiada dwa kolty, którymi może dosyć szybko rozbroić na dobre przeciwników. Prócz tego znakomicie posługuje się nożem, którym podrzyna sprawnie gardło, ale i miota w razie potrzeby. W walce towarzyszą mu dwie kolejne postacie znane z poprzednich odsłon. Pierwszą jest urodziwa Kate O'Hara, która swój wdzięk zamienia często w potężną broń. Kate potrafi uwodzić przeciwników, przez co inni wojacy mają czas prześliznąć się za ich plecami. W razie potrzeby nie waha się użyć też swoich drogich perfum, które skutecznie oślepiają na pewien czas oponenta. A jak wszystko inne zawiedzie, wystarczy jeden potężny kopniak w krocze, by delikwent złożył się na kilka chwil. Szatan, nie kobieta. Drugą postacią ze Starej Gwardii jest doktor McCoy, który tytuł doktora ma raczej tylko z nazwy. Prócz leczenia, bo to i owszem też potrafi, głównym atutem McCoya jest zdejmowanie przeciwników na dystans. Pomaga mu w tym jego specjalny Colt Buntline, którym potrafi celnie wyeliminować bad boya z daleka. Prócz tego doktorek nie waha się używać gazu obezwładniającego czy wabić przeciwników za pomocą swojej fancy torby, których życie kończy potem szybkim zastrzykiem z trucizną.
Prócz starej gwardii, jak mówiłem wcześniej, gracz dostaje do, do dyspozycji dwie nowe postacie, chociaż słowo nowe jest trochę nad wyraz. Pierwszą z nich jest Hector Mendoza, odgrywający rolę tanka. Ma najwięcej punktów życia i jest najsilniejszy z całej ekipy, co pozwala mu chociażby łatwiej przenosić zabitych lub ogłuszonych przeciwników. W walce wspomaga się potężną pułapką na niedźwiedzie, którą pieszczotliwie nazwał Bianką. Hector pełni również rolę wentyla komediowego z całej rozgrywce i jest moją ulubioną postacią pod względem scenariusza. Można nieraz uśmiechnąć się pod nosem, słuchając wypowiedzi mięśniaka z Meksyku.
Listen, I'm sorry, but, you know, I uh, really have to, uh...
Bye, Hector.
Bye. <laughs> Oh, hey, okay. Mm-hmm. <sighs> All right, let's find the rest of the pack.
Ekipę domyka Isabel Moreau, będąca swoistą znachorką lub praktykantką voodoo. Śledząc materiały promocyjne, to właśnie pani Moreau bałem się najbardziej jako postaci, głównie przez jej duchowe umiejętności. Isabel bowiem potrafi przejmować kontrolę nad przeciwnikiem dzięki swoistemu rytuałowi krwi, dzięki czemu będąc pod jej działaniem oponent może wykonać praktycznie każdą czynność od otwarcia drzwi przez zastrzelenie swojego kolegi. Dodatkowo za pomocą Isabel gracz może łączyć dwóch oponentów ze sobą specjalną więzią, która sprawia, że to, co dzieje się z pierwszym, działa też na drugiego. W ten sposób na przykład możemy zabić dwóch wrogów jednym ciosem. I wiecie, co wam powiem? Wcale to nie jest takie złe. Specjalne moce Moreau zostały tak dobrane, głównie przez ich reglamentację, by nie były jedynym sposobem na przejście planszy. I o ile Moreau to ciągle niebezpieczna broń, dużo lepiej sprawdza się jako postać dopełniająca niż jednoosobowa armia. Okej, a jak wygląda sama rozgrywka? Cóż, mamy tutaj naprawdę spore pole do popisu. Jak wspomniałem, wszystkie postacie mają ze sobą pewną synergię, których wykorzystywanie pozwala skutecznie eliminować wrogów. Dodatkowo każda plansza posiada pewną specjalną dla siebie mechanikę, dzięki czemu nie czuje się powtarzalności etapów. I tak raz działamy w nocy, przez co widoczność wrogów jest mocno ograniczona, chyba że kręcimy się wokół jakiegoś źródła światła. Kiedy indziej musimy uważać na podeszczowe błoto, na którym widoczne są odciski stóp naszych protagonistów, a jeszcze w innym przypadku mamy do dyspozycji sporą mapę miejską, gdzie tylko niektóre fragmenty są pilnowane przez wrogów. W sukurs przychodzą nam również elementy otoczenia, dzięki którym możemy łatwo wyeliminować naszych oponentów. Czasami na głowę zwalimy przeciwnikowi wielki dzwon z dzwonnicy lub głaz, innym razem sprowokujemy byka celnym rzutem w zad, by ten wziął na rogi nieświadomego niczego bandziora. Możliwości mamy tutaj sporo i warto z nich korzystać. Jakby tego było mało, w grze dostępna jest też specjalna mechanika planowania, która zresztą była obecna również w Shadow Tactics. Mechanika ta polega na tytułowym planowaniu czynności naszych bohaterów, by zsynchronizować je w jedną szybką akcję. Robimy to za specjalnym ekranie, gdzie możemy przypisać każdemu protagoniście konkretną czynność. Następnie po kliknięciu odpowiedniego przycisku Obserwujemy, jak nasza ekipa w synchronizowanym ataku miażdży oponentów. Jest to o tyle przydatna rzecz, gdy musimy szybko zdjąć kilku przeciwników naraz, zwłaszcza gdy ci obserwują się wzajemnie. Może nie jest to rzecz, którą będziemy wykorzystywać non-stop, ale daje nam ona pewną świeżą formę manewru. Jakbym miał opisać grę jednym słowem, bym powiedział przyjemna. I taka właśnie jest najnowsza odsłona Desperados. Tytuł ma swoje momenty, jak grafika czy projekty poziomów, ale i wady. Czasem czuć powtarzalność map, no i niestety jest to po prostu Shadow Tactics z nowymi skórkami w westernową modłę. Jednak jak pisałem wcześniej, ta wada może być też zaletą, bo skoro coś działa, to po co kombinować? Jeżeli jesteście fanami zapomnianego już przez rynek growy gatunku strategii taktycznych, warto dać Desperados szansę. Jeżeli natomiast macie głęboko w serduszku pierwszą część serii, to trójka na pewno was nie zawiedzie i możecie brać ją w ciemno. O ile macie do, do dyspozycji około dwieście złotych, bo tyle niestety obecnie kosztuje wspomniany tytuł. Jeżeli was ta finansowa bariera nie odstrasza, na pewno będą to dobrze zainwestowane pieniądze.